Siema, tu Groszek i witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy rysować Sergio. Tumblr, bo wiecie, była galeria, ale raz powiem wam, nie wyszło to najlepiej. Zobaczcie. Tutaj mam Sergio w prawym górnym rogu, żeby patrzeć, jak wygląda. Go nie widzicie, ale ja go widzę. No i zacząłem od rysowania głowy. Nie wyszło najlepiej. Więc mm, tak powiem, to było za ciężkie, żeby narysować okulary Serge'a. Więc serio, serio, nie, nie wiem, jak to było narysować, więc trzeba tak to robić, ale końcowo spróbowałem to jakoś. No to biernie <laughs> jest. Dobra, ale ja wiem, że sobie obrysuję Serge'a. Pyk, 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 pyk. No i obrysowuję. Zaczyna się git. Zaczyna się git, ma normalnie ręce. Z kolorami będzie ciężej. Ale jest git, ręce, ręka, jakieś tam dupery inne, ten poziom wody, czy tam czego tam. Pyk, trójkącik, jakieś kółko, jakieś inne duperele. No i w sumie teraz takie po prostu obrys, obrys, obrysowywanie. Później wam powiem, że będzie ciężko, jeśli chodzi o kolory. O kolory. Ale to zaraz wam wytłumaczę. Normalnie idzie tu, idzie tu. Pyk linię. Macie przyspieszone razy dwa, jak coś. Więc to robimy. Spowolnijcie sobie do zero przecinek pięć. To w sumie będzie chyba jeden przecinek pięć wtedy. No ale będzie normalna prędkość, ale dobra. Lecimy. To tak wzdycham. Ale tutaj zrodzę wszystkie I teraz kolory. Kolory. I tutaj widzę był największy problem. Widzicie te kropki? Widzicie to? To się nie może za dobrze skończyć.
Od razu mówię, że nie dokończyłem Surge'a. Za ciężki był, za dużo główien. Nie psa, nie kota, tylko wiecie, takich główien, główien. No i mm, teraz czerwony. Jak coś lepiej wygląda. No ale to jest jakieś gówno totalne. Kolory, kolory, kolory. Koloruję. Pyk, pyk. Skumałem, że tutaj potrzebny jest żółty tam. Dopiero. W sumie wcześniej to, no, skumałem.